Siemaneczko wszystkim, DCJiM z tej strony, witam was na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Brutal Wolfenstein 3D, piętro 10, część druga. No i zaczynamy. A jak widać przy wyjściu z podziemi, idźmy na razie na lewą stronę, tą łatwiejszą, tak mi się wydaje. A i tutaj no, musimy się dostać na razie do bossa, który jest w dużym pomieszczeniu schowany, a wręcz czeka na nas tam. <laughs> Na start to raczej sobie oczyścimy te wszystkie korytarze, żeby mieć spokój, żeby nas tutaj nikt nie atakował. Po drugiej stronie jest trochę gorzej, bo jest tego więcej. No i boss nie czeka już na nas, tylko już się kręci po mapie, jak tylko tam wejdziemy. Znaczy po pomieszczeniu tym całym. Więc trzeba być uważnym. Ale i też najlepiej właśnie pobiegać tam i <laughs> pozabijać wszystkich, zanim się na niego ruszy. Dobra, tutaj pomieszczonko jakieś samo ze skarbami. Dobra. Na razie tak na szybko. No tutaj za dużo tego raczej nie będzie do zabijania. <laughs> Nie da rady. Okej. A jakieś apteczki na później 3 przydadzą się raczej, żeby nie marnować power-upów za bardzo. Warto się będzie tutaj cofnąć. Dobra, tu chyba już przebiegłem. <laughs> Trzeba lukać na mapę, no bo ona się pokręcić niepotrzebnie tylko. A, tu jeszcze coś zostało mi. Wejdź. A, tym korytarzem, który to będzie ten? Tutaj, tu. A, i tutaj. No, proszę <laughs> bardzo, co tutaj się działo. Tu byłem. Tutaj coś. A tutaj kółeczko tylko robimy. A tu po lewo ślepa uliczka. No. Jak gdzieś myślałem. Dobra, ammo przy okazji. A, nie ten korytarz, gdzie te drzwi? Okej, tutaj. No i też jak wcześniej tą stroną naokoło, <laughs> żeby od razu oczyścić sobie wszystko. O, prawie by rzucił granat skubaniec. <laughs> By było po mnie. Dobra. Czysto. Coś tam się kręci, słychać. O, przebiegam <laughs> przez kogoś tutaj.
Tutaj kogoś nie ma, nie ma. No, tędy będzie oczywiście wracać. Trzeba uważać, więc tutaj sobie pozgarniam już kogo mogę. A już tutaj dochodzę do pomieszczenia, gdzie będzie boss. O, są psiaki. Idźmy na drugą stronę, tutaj oczyścimy też oczywiście. Żeby się też nie wracać specjalnie już i szukać. Dobra. To ma być całość. Tak. Dobra, dobijamy już do bossa. Wyciągamy go z kryjówy. Reload. Może się uda go jakoś załatwić jeszcze w tym pomieszczeniu, chociaż nigdy się mi tak nie udało. Już próbowałem parę razy. <laughs> Ach, brywek szalony. Oraz ja oberwę pewnie. No. <laughs> Było pewne. Dobra, dzida, dzida, dzida. Do tyłu. O, cofnął się. O, a cóż to? Za zagrywki, ty boss, co ty odwalasz? O, czekamy. Chodź, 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 chodź. Jest, udało się. Fajnie go skosiłem. Dobra. I w sumie tak, wejdźmy do tego pomieszczenia, zobaczycie, co tam jest. Amunicję przede wszystkim uzupełnię, bo zobaczcie, jak już mało zostało z pełnego magazynka. A tutaj ciach, ciach, ciach. 142. No, nie za dużo, ale lepiej sobie zostawić. No wiadomo, ta broń to samo używa, a więc zmienimy na tą. Tej się mniej używało. O, czekajcie, pogubię się. Korytarz, to było tu, tu, tu. No. Na drugą stronę. No widać, tego jakoś udało się, tak się zblokował, że trzeba było wyciągać go aż na zewnątrz. Ale tu już tak fajnie raczej nam nie będzie. Boss jest po prawej stronie, ale no jak mówiłem, on potrafi sobie wyleść i mimo wszystko nas może zaatakować. O. Dobrze, że nie rzucił granatem, to już by było po mnie. A też spoko mi idzie, bo nawet sporo życia jeszcze mam, co ciekawe. O, proszę bardzo, o wilku mowa. Bosik. Przeładowanie. Poużywamy trochę innej broni na odmianę. Czy tak tu mało amunicji zostało? <laughs> Dobra, to już poszło. A, ten już sobie sam wylezie. Jestem nawet szczęśliwy z tego powodu. No, będzie trochę spokoju, tak prawdę mówiąc, dzięki temu. No bo biegać, walczyć z tym bossem i jeszcze z tamtymi przeciwnikami, co tam pozostali, to nie będzie raczej takie łatwe. No, no, no. Ładuj. Dobra, może laserem go trochę <laughs> pocisnę. O. Czekajcie, może sobie coś odpalę. <laughs> Taki mały skrypcik na myszce, żeby <laughs> z automatu strzelał ten laser. No do innej gry całkiem go używam, ale tutaj się jak widać przydaje. Nie trzeba klikać, tak? Przy okazji, no nie wiem, zdaje mi się, że jak ten laser używam, to on o wiele później strzela. Jakoś tego spowalnia ten laser przy okazji. A, przeładuj. Więc może i nawet go warto będzie używać tylko w ten sposób. Okej, dobra, cofamy. Ładuj, ładuj, może jeszcze zdążę. O. Przy okazji, no poużywam tego lasera, no bo warto mi się zdaje zużyć trochę tej amunicji, bo i tak się... O kurde, ale szarpnął. Teraz trochę strach. Tylko strzeli, to będzie po mnie. Fuck, fuck, dobrze, niczym nie oberwałem. Fuck, fuck, fuck. <laughs> Oh shit, oh shit, oh shit. A się peniam teraz. Patrz, patrz, patrz. Nie, nie patrz! O fuck. <laughs> Ja byłem pewny, że on padł w tym momencie. Teraz padł dopiero. Dobra, żeby teraz nie pomylić korytarzy, idziemy tu. I szukamy apteczek. Czekajcie, apteczki były po tej stronie, tutaj gdzieś w jakimś zaułku. Ukryte. Gdzieś pochowane, przynajmniej z amunicji jakoś się pozbiera, jak widać. O, i tu. A, to nie ten zaułek. Ten zaułek był chyba ten wcześniejszy. Gdzie to było? A, tu. O, jeszcze amunicja. Przyda się. Przyda się, przyda się. Ciach, ciach, ciach. O, proszę bardzo, stół. I tak jak jeszcze tam wbijemy do tego pomieszczenia, bo po tej stronie akurat nie ma, ale po tamtej stronie jest power up. Więc mamy jednego po tej. Warto będzie go użyć, żeby nie stracić życia za szybko. Idziemy. Wjeżdżamy oczywiście na plecy i tak dalej. Kusimy wszystkich po drodze.
Tu mamy power-upa oczywiście. O, o nim wspominałem sobie. Uciekamy. Ja uciekam, bo się boję. Nie chcę stracić życia. <laughs> Totalnie. Nie mam broń. No, coś szybszego chciałem. 10 grenadesów, ale muszę sobie zmienić. O, profil na myszce, bo nie będę mógł używać w ogóle granaciorów. Dobra, zobaczmy, jak stoimy. 124 na 130. Ale ciekawe, jak z tym duszkiem, bo w sumie ja jeszcze nie przeszedłem tej mapy i nie mam dlatego pojęcia, jak to jest z tym duchem w końcu. Wiem, że miałem problem na jakiejś mapie, jak były właśnie duszki, na też właśnie na ukrytej mapie 10. Chyba to był trzeci epizod, to mi się wydaje, że to był trzeci epizod, właśnie mapa Pacmana. I tam były 4 duszki. O, tutaj pusto. Dla odmiany. Dobra, zgarniemy sobie ammo. Jeszcze apteczki, jakby ktoś potrzebował. No, przeładowanie oczywiście. Tak samo przeładowanie. Ładnie. Tylko przylaz od razu zdechł. Ale idziemy na tą stronę, bo tutaj też powinien coś się kręcić. Jakieś skarby. Ja będzie teraz śmiechu kupa, bo już miałem nieraz tak, że zabiłem bossów, bossowie mnie nie zabili. Prawie że ani razu, mógłbym powiedzieć tak. A zabili mnie, kurczę, te skubańcy z granatami. <laughs> Ja tu sobie biegam, zabijam wszystko, a oni mi tylko granata i po mnie. <laughs> O wilku mowa, dzida stąd. <laughs> Nie wiem, gdzie on jest. Zaraz wyskoczy pewnie. <laughs> Dobra, zobaczmy. Jest, wszyscy zabici. Fajnie, fajnie, fajnie. Więc, no nie wiem, coś z tamtą mapą z duszkami właśnie na trzecim prawdopodobnie epizodzie, co była właśnie też ukryta. No jest jakiś bóg tam jednak. Albo po prostu no, coś tam twórcy robili i nie dokończyli, dlatego tak wyszło. Dobra, power up tam zgarnięty. Idziemy po następne trzy. Przy okazji sekret wam pokażę, który jeszcze znalazłem. No, i powiem, gdzie powinny być, no jeszcze tam oryginalnie można powiedzieć. Tutaj będzie sekret, proszę bardzo, power upy. Oczywiście sobie zgarnę dwa, trzeciego zostawię, bo jeszcze może mnie duszek tutaj ugryźć. Na wszelki wypadek. Tu powinien być jeden sekret, właśnie jeszcze.
Ale go się nie da otworzyć. I tak samo ten słupek niby powinno da się skasować. Ten jeden przynajmniej, no ale go nie da się. Czemuś tak jest. Coś tutaj twórcy namodzili i się nie da. No nie wiem, duszka na razie nie widzę. Coś tak podejrzanie. Gdzieś się obczai pewnie. Zaraz mi wyskoczy i tylko stracę to życie, które tak sobie skrętnie tutaj zbieram. Skrycie raczej. Raczej nie inaczej. Dobra, góra. Do góry. Zobaczmy mapę. Widzę, jeszcze jakiś korytarz został niepokazany. Mamy sobie tam wskoczyć, ale tam pewnie nic ciekawego nie ma tutaj. O, nie ma nad kosztowności, dobra. A w ogóle jak pozostałe jeszcze dwa itemy jakieś zostały. Mam się przebiec, popatrzeć w tych korytarzach. Gdzieś mogło coś zostać, no dwie rzeczy. Niby niedużo. I tak jeszcze sekret przecież, nie? Nieodkryty. Tutaj. Tutaj, no już nie bardzo coś widać. Tutaj nie ma. Po tej stronie coś leżało, ale chyba to zgarnąłem. Wcześniej czy później. Nie wiem, nie widzę nic teraz. Drzwi, drzwi, drzwi. Nie wiem, ja nic nie widzę. A, nie ma co szukać. Lecimy do wyjścia. Może tam było coś jeszcze. Nie, no to nic nie ma. Dobra, to było na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Jak widać, niekompletnie, ale no nie da się znaleźć wszystkiego. Jak widać. <laughs> Cześć!